A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na OnePlusie 11. Maksymalne ustawienia. Zobaczymy, czy się nagrzeje, czy będzie dobrze, czy będzie się fajnie grało, czy będzie się słabo grało, czy będzie płynnie, czy nie będzie coś przecinać. Nie mam pokrowca i ten smartfon się cały czas wyślizguje stąd tutaj. No dobra. Co to za mapa jest? No taka. No ładnie chodzi, popatrz. Płynnie. Postacie. Dobrze, a to jest fajna mapa, no. Postacie elegancko. Też.
Contact with enemy.
Aj, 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 aj. Z góry mnie rozwalił, ale widzisz, że coś się dzieje. Widzisz, że akcja jest wartka i nic nie przycina. O to chodzi, bo to chcemy to sprawdzić po prostu. Chyba inną broń tu muszę wziąć, bo snajperka tutaj to jednak ja wiem. Tu jest za duża akcja. Uuu, z góry mnie strzelił. Gdzie on tam jest?
Contact with enemy. Tango down.
Stój, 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 stój. Ale co on się tak na mnie rzucił? Ale bobas jeden.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Nie, coś mi nie idzie dzisiaj, taki jestem. Jestem rozmamułany, jak to mówić.
Sniper down. Targets in sight. Enemy contact.
Kurde, jest takie audio 360 tutaj, denerwujące to jest. Z tyłu.
Tango down. Reloading.
Granat.
Kill confirmed.
Enemy in sight.
O, co się przycięło, nie?
Changing mag. Cover me. Enemy down.
Sentry gun ready to deploy.
Co to jest jakiś? Co to się działo? Ready to icon. Co to jest?
Airstrike is ready. Confirmed.
Contact. Reloading. Cover me.
Heads up. Enemy lightning strike incoming.
Co to tam ktoś tak puka?
Enemy in sight. Tango down. Targets in
Przycina coś. Przycina coś, zobaczycie?
Hostile sentry gun in your AO.
Dziwne. No dobra. Zbyt, nie wiem, zbyt duża akcja.
Enemy in sight.
Chodź tu, chodź tu.
Enemy contact. Contact with enemy.
Kill confirmed.
A! Dobra akcja.
Heads up.
Ile tam zostało?
Enemy UAV stealth chopper inbound.
O, trochę zostało.
UAV online.
Dawaj.
Sentry gun deployed. Enemy airstrike incoming. Be careful.
Airstrike, uciekaj! Aj, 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 aj. Rozwalili moją tą.
Our sentry gun has been destroyed. Destroy enemy stealth chopper. Be advised, hostile sentry gun spotted.
To ja byłem.
Friendly airstrike incoming. Stealth chopper inbound. Enemy UAV spotted.
Enemy sentry gun has been destroyed.
Rozwaliłem mi tego sentry guna. Ale dobra jest akcja, nie? Czy to o to chodzi, żeby się dużo działo, żebyś zobaczył, czy sobie poradzi.
Changing mag, cover me. Enemy down.
Sentry gun ready for deployment.
Target down.
Pies, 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 pies. Aj! Wiedziałem, że ten pies gdzieś był. No dobra. Nie no, spoko jest. Aha. Ale to audio 360 to jest straszne. Denerwuje mnie to. Z tyłu? Ciekawe.
Heads up. Enemy's lightning strike incoming. Hostile sentry gun in your AO.
Czemu nie mogę go trafić?
Sniper eliminated.
Be advised, hostile stealth chopper inbound. Sentry gun deployed.
Get down, sniper.
UAV online. Enemy airstrike incoming. Be careful.
A, cholera, pies. Znowu.
Our sentry gun has been destroyed.
Sniper. Target down!
Ale ich tam jest. Chodź, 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 chodź.
Enemy down!
Woo! Wow, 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 wow.
Destroy enemy stealth chopper. Enemy airstrike incoming. Be careful.
Też, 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 też.
Hostile stealth chopper. Enemy napalm has been deployed. Be careful.
Nepal, Nepal. Co tu się wydarzyło?
Enemy down!
Nie wychodzę, bo jest Nepal. Chyba że mnie z drugiej strony jebnie.
Contact with enemy!
Pick it up, team. Be advised, hostile sentry gun spotted. Sentry gun ready to deploy.
Enemy sentry gun has been destroyed.
Wygraliśmy. Nie, przegraliśmy. Ale dobrze nam szło. Tu jakiś burak gada przez mikrofon. Kurwa się napatoczył. Czekaj, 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 czekaj. Bo on tu sapie do tego mikrofonu. Przegraliśmy.
Mission failed. We'll get 'em next time.
Ale fajnie chodzi. Dobrze, że... Szkoda, że nie wyłączyłem tego sapacza. To jacyś tacy, wiecie, nie wyłączy mikrofonu, tylko sapie do tego. Zboczeńcy jacyś. Zagrajmy, żeby było 8 minut i wie. Dobrze się gra. Jaką ma temperaturę? Czekaj. 45 stopni. To nie jest mało, powiem ci. Jednak coś tutaj, coś się grzeje ten OnePlus. Kill confirmed. Dobra, to tutaj nie będziemy mieli snajperki, tylko inną maszynę.
Kill confirmed.
A jeszcze tym nie grałem. Ciekawe, jak się tym gra. Tylko 26 kul? No dobra. No jak to będzie szło?
It's in sight. Grenade!
Szybko się przeładowywuje. Dobry jest.
Get down, sniper!
Dobra, snajper, uwaga.
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone on standby.
Ha!
Predator missile awaiting orders.
Dobre.
Sight. Enemy down.
Kill confirmed.
Czy ja wiem. Całkiem nieźle.
Targets in sight.
Nieźle. Trzech położyłem.
Tango down.
Nie strasz, nie strasz.
UAV online.
Headshot. Enemy in sight. Contact with enemy.
Kill confirmed. UAV recon ready for deployment.
Enemy. Contact with enemy.
Fajnie.
Enemy in sight.
UAV online.
Enemy in sight! Grenade, run!
Ha! Z tyłu.
Headshot!
Z tyłu. Z tyłu! Aj, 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 aj. Za bardzo się napatoczyłem tam.
Enemy contact.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Down.
Kill confirmed.
Z tyłu snajper.
UAV online.
Targets in sight.
Fajnie.
Tango down. Enemy in sight.
Kill confirmed. Drone ready for deployment.
Enemy contact.
Enemy UAV spotted.
Enemy in sight. Tango down! Reloading!
Kill confirmed.
In sight. Tango down.
UAV online.
Changing mag.
Szybka jest ta broń, dobra jest.
Target down. Enemy in sight. Reload. Target down. Changing mag. Cover me. Get down, sniper.
Muszę sobie jeszcze przyspieszyć tą przechodzenie.
Sniper eliminated.
Kill confirmed.
Enemy contact. Boom! Headshot! Grenade! Boom!
Headshot.
UAV online.
Enemy in sight.
Kill confirmed. Heads up.
Enemy contact.
Enemy UAV spotted. Enemy UAV spotted.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu!
Kill confirmed.
Reloading. Targets in sight. Contact with enemy. Enemy contact.
Nie mam już kul, cholera.
They're hurting. Keep fighting.
Dobra, dobra.
UAV online. Hunter killer drone deployed.
To był błąd, to był błąd.
Enemy contact.
Dawaj, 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 dawaj.
Kill confirmed.
Dawaj. Woo! Mam coś, mam coś.
Enemy in sight.
Ale ciulowa broń.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Enemy down.
Ale ciulowa.
Friendly nuke kill confirmed.
Nie no, tam chuj.
Hunter killer drone on standby.
Targets in sight. Targets in sight. Enemy in sight. Enemy contact.
UAV online.
Target down. Contact with enemy.
Kill confirmed.
Enemy in sight.
Kill confirmed.
Dobre jest.
Enemy contact. Grenade, move!
Woo!
Kill confirmed.
Broń dawaj inną, dobra.
Targets in sight. Enemy down.
To jest ta sama broń chyba. Ale okej, niech będzie.
Keep on them. We're winning this one.
Tango down.
UAV online.
Target down. Enemy contact.
Woo! Dobre! Ile mam punktów?
Pierwsze miejsce. To ja miałbym nie mieć pierwszego miejsca? Proszę cię, Mr. Bombastic.
Just another day.
Pro gamer, panie kolego.
Good job.
Just another day. Dostałem jakąś broń? Whatever. Nie chcę jej. Tamte są lepsze. A może nie, nie wiem. Dobra, to tyle dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. Człowiek armata. Dobrze się grało, bardzo mi się to podobało. Mam nadzieję, że wam też. Sprawdzimy temperaturę. 46 stopni. Cholera, gorący się robi. Gorący jak... No gorący. Pozdrawiam i polecam. 15 giga.